Postanowiliśmy, aby na naszym dachu, na dachu Buły, zamieszkały pszczoły. Społeczność akademicka zareagowała bardzo entuzjastycznie. Mamy tam pięć uli, zamieszkało w nich pięć pszczelich rodzin. To jest około trzystu tysięcy pszczół.
Jak były pszczoły w naturze, to ich głównym zagrożeniem w lesie był pożar lasu. I są bardzo czułe na dym. Dlatego pszczelarze raczej starają się jak najmniej tego dymu używać, bo proszę sobie wyobrazić, że matka, która czerwi, tak jak teraz, to ona jest nielotem. No i teraz co? No jak jest pożar, no to trzeba się ratować, yy, uciekać. No ona nie poleci, a bez matki rodziny nie ma. No więc co? Tak ją gonią po ulu, tak ją e, szczypią, pędzą, rozpędzają, że ją odchudzą prawie do połowy masy ciała i ona wtedy zaczyna lecieć i wylatują razem z nią w ciągu kilku, kilkunastu minut.
To, w jaki sposób żyją, to, w jaki sposób pracują, w jaki sposób się ze sobą komunikują, jak tworzą swoją społeczność, możemy porównać do społeczności ludzkiej, czy chociażby naszej uniwersyteckiej. Po wyjściu z Buły Park Matejki jest idealnym miejscem na relaks i wypoczynek. Pszczółki sobie tutaj dzielnie pracują, a wy możecie wypoczywać z ulubioną książką.